Hej, panowie! Co tak długo? Dorzuć się do pieca i gaz do dechy! Ja вернулся, суки. A zatem witajcie z powrotem. Welcome to the game. Dzisiaj ponownie będziemy próbowali dostać się do Red Roomu, aczkolwiek dzisiaj jestem troszeczkę bardziej żywy, bo wiecie, jak to jest. Ostatnim razem miałem takie troszeczkę dziewicze podejście. Znaczy wiecie, pierwszy raz zawsze boli najbardziej. Teraz jak już troszeczkę się oswoiłem z tym, że będę siedział w tak niezręcznej sytuacji, otoczony przez masę niebezpieczeństw, porywaczy i morderców, myślę, że teraz będzie mi troszeczkę raźniej na duchu. Jestem troszeczkę mniej przerażony, czuję się troszeczkę pewniej, mimo tego, że nie wiem za dużo więcej. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej, ale najpierw... <laughs> Okej, o, zatem jesteśmy z powrotem. Wiele więcej nie wiem, aczkolwiek kilka nowych, dodatkowych informacji mam. Aczkolwiek wiem, że jest Deep Wiki numer 3 i że musimy się na nią dostać przez CLAFFIS. Zgadnijcie, co to jest CLAFFIS. To jest to, czego mogę rozgryźć. To z nutkami. Więc do Deep Wiki trójki będzie nam ciężko się dostać. Tutorial już nie potrzebujemy, możemy od razu Let's get right into the news! Czy coś, wiecie, o co chodzi. Aczkolwiek musimy na szybko to robić. Musimy szybciej przeglądać wszystkie strony, nie tak powoli. Nie mogę siedzieć i srać pod siebie cały czas, bo inaczej nigdy tego nie zrobię. Trzeba się ruszyć i tych kodów szukać jak najszybciej, bo o to w tej grze chodzi. Trzeba być szybkim, a zarazem ostrożnym, co jest praktycznie niewykonalne, but still. Podobno kod można znaleźć na każdej stronie bez wyjątku. Może się pojawić wszędzie.
I to jest potencjalny problem, ponieważ żeby znaleźć 8 kluczy, które mogą się pojawić gdziekolwiek, to jest bardzo słabe. Dodatkowo próbowałem ogarnąć, jak zdobyć sekretne zakończenie, a podobno są dwa. I są na różnych interesujących stronach, o których nie mam jeszcze pojęcia. Trzeba znaleźć pliki w notatniku do odblokowania jednego z zakończeń. Do odblokowania drugiego jest potrzebny kod, który muszę spisać z internetu, bo był on tak naprawdę ukryty w jakiejś skrzynce gdzieś. Adam, autor gry, ukrył gdzieś w grze. Wow, ale trafiam. Wow! Serio? Kurde. Adam, autor gry, ukrył w jakiejś skrzynce w fizycznym, prawdziwym świecie kod do strony, która zawsze działa w Welcome to the Game i właściwie jest ktoś, kto tę skrzynkę znalazł i ten kod trzeba teraz najzwyczajniej wstukać. I co tam z tym trzeba zrobić, to nie jestem pewien, ale ogarniemy, jak ten kod kiedyś dorwę. Chwilowo to na pewno musimy przejść grę standardowo, żeby cokolwiek z tym zrobić. Okej. To jest Deep Wiki 2. To mamy załatwione. Na razie nic nie słyszę, chyba po mnie nie idą. Welcome to the Dark Book. Mogę coś tutaj wpisać? Login. Nie mogę nic, nie mam nic tutaj znalezionego. Okej, nieważne. Decrypt you. Kurczę, te strony w większości nie będą działać znowu, co? Deep Weed. Ha! Smoke weed every day. Hidden cams, tam nic nie było. No, nude YouTubers. Oh man! Oh man, wiem, że Adam zbierał ludzi do tego, żeby jakiś, wiecie, ludzi, którzy by faktycznie chcieli w tym wystąpić. <laughs> Najgorsze jest, że ja kilku z nich kojarzę. No, Jacksepticeye'a ciężko nie kojarzyć. Razbowskiego kojarzę. Riscream to jest ten youtuber, który właśnie znalazł ten sekret z tą skrzynką. On nie znalazł samej skrzynki, ale znalazł sekret z tym i ktoś z ludzi potem znalazł. Ale still. <laughs> The fuck, man? Szybko mnie znaleźliście, chłopaki. Dobrze, Cloud Grid, to sobie poradzimy, to będzie proste. Ogólnie jest dodatek znany pod nazwą, jak on się nazywa? Hacker Mode. I troszeczkę się tym pobawiłem. Tam można posiedzieć właśnie w samych tych hakerskich wyczynach. The Bomb Maker, Doll Maker, The Prey, Warehouse 33. To pamiętam, że to była jedna z odpowiedzi w The Gatekeeperze, który prawdopodobnie w tej wersji gry też jest, no bo czemu miałby się go pozbyć? I pewnie jest jeszcze cięższy, jest więcej odpowiedzi do niego. Mam nadzieję, że niektóre się pokrywają z tamtymi, które znaliśmy przedtem, bo inaczej będzie ciężko. Będzie ekstremalnie ciężko. Wiecie co? Skopiujmy to jeszcze raz, żeby mi się łatwiej to kopiowało potem. Bathroom Cams to już było. Chip Surgery, CLAFFIS. Możemy spróbować to zrobić. Shadow Web Portal, to pamiętam, że tutaj było i pamiętam, że... Serio. Tutaj często były kody. Niemożliwe, że nie... Okej, nie to nie. Spoko. Dobra. Pay to rape, forgive me. Tutaj często były kody. I tu podobno teraz można swoje własne te wyznania dodawać. Z tego co wiem. Ja chyba momentami czekałem za krótko, aż to wszystko mijało. Next confession. To są też wyznania ludzi, którzy faktycznie piszą. Można napisać swoje własne. Jasna cholera, przestańcie z tym. Serio? Ja nie wiem, czy to w ogóle jeszcze jest motyw tego namierzania przez GPS, bo nie ma czasu, żeby zobaczyć to na komputerze. To może się nawet zdarzyć prawdopodobnie w momencie, kiedy ja stoję przed drzwiami, chroniąc się przed Debriverem, tak? Więc to jest potencjalnie niebezpieczne. I fucking love killing babies. Super. I love 8-bit Ryan. Confess, może ja coś napiszę. I've been stalking my neighbor for a few weeks. Now, his ass is just too hot. And mustache are just too hot. Submit. Understand the code? Enter a full confession. Okej, nie, nie da się. Dobra, zmarnowałem mój czas. Grandma's Fantasy. Well, hello there. Okej. Czy tam pisało Linkin Park? Nie, park po prostu. <gasps> Jeden z czterech. Wait! Grandma's Fantasy! Muszę to zapisać, bo zgubię te... Wiem, że to nie jest pewne, że to nie będzie potem gdzieś indziej, ale... Coś znalazłem. Okej, więc to jest jakiś jeden z czterech, muszę znaleźć jeszcze takie cztery. Play Buddy Dolla, The Butcher, Take Down Man. Spróbujmy, bo wiem, o co tutaj chodzi. Trzeba...
For fuck's sake. Udało się! Sorry, wyciszę cię na chwilę, stary. Muzyczka spoko, ale... Jest! Mamy! 4, 3, 0, D0. Na pewno? Na pewno. Da. Tak. Częściej mi tak rób do ucha. What? Może nie. Może nie. Spróbujmy zrobić to CLAFFIS całe. Spróbujmy ogarnąć, to będzie ciężkie, ale... To się klikało? Nie widzę tego... Źle. Jeszcze raz. Ja mam problemy z rozróżnianiem kolorów, czy faktycznie to jest tak ciężkie do zrobienia? Nie mam szans tego zrobić. Nie mam szans tego zrobić, nie widzę tego. To jest ciężkie. A potrzebuję tego do reszty stron. Beam info, cokolwiek. Czemu wszystko jest niedostępne? Pay to rape jeszcze raz. O! Euro Firearms, cokolwiek. Spluwy mają do sprzedania, świetnie. Produkty, pokażcie mi swoje towary. Tak, tego potrzebuję. To jest coś typu... Poprzednia strona ze spluwami, ale tu jest cięższy kaliber. Ja tu potrzebuję... Czemu nie wraca do tej strony? Hej! Dust blocker, ok. Nie będzie źle. Tu musi być na dół, to do góry, to sobie pójdzie tutaj. Załatwione. No problemande, ale wszystko zamknięte jest. For fuck's sake. Elo!
Wszystko w porządku? Nie brzmisz w porządku. Powinieneś udać się do lekarza, najlepiej do psychiatry. A zegar tyka, prawdopodobnie już niedługo mi szykują bilet na kolejny pociąg do Syberii. Jeżeli nie uda mi się rozwiązać CLAFFIS, to nie mam szans zrobić czegokolwiek później, więc spróbujmy skupić się na tym. Pierwszego nie widziałem, drugiego nie widziałem, trzecie widziałem, czwarte. Tak mnie zhakują i tak. Niewykonalne. Niewykonalne! Się wykonalne, ale ekstremalnie trudne. Stwierdziłem, że to pierdzielę. Zaczynam grę od nowa, bo wiem, że to się i tak nie uda i spróbuję zrobić od razu to CLAFFIS. Chcę zdobyć na sam początek kody do DEEP WIKI 2 i do DEEP WIKI 3. Bez tego zdaje się być w jednym miejscu. Utknąłem po prostu i nie mam co zrobić. Okej, kod do DEEP WIKI 2 wpadł szybko. Teraz czas na CLAFFIS od razu. Zmieniłem sobie ustawienie monitora, może teraz będzie lepiej. Wow, moje oczy, ten monitor teraz tak nawala, ale spróbujmy. Teraz widzę bez problemu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Widzę bez problemu, ale teraz tylko kwestia tylko tego, żeby zapamiętać. Ja chyba zapomniałem. No właśnie. Zapamiętajmy teraz tylko.
Jest! W końcu! Mother of fuck! Możemy wejść na Deep Wiki trójkę! Aż się poplułem. To już pierwszego dnia, okej. Tylko teraz muszę sobie zmienić z powrotem wygląd mojego monitora, bo zaczynam tutaj świrować. Za mocne kolory były. Oh my god, tu jest Forgive Me jakieś. To jest Deep Wiki 3, ale Illuminati? Co? What? Flashbacki widzę. W sensie podobne rzeczy już były. Czym jest Deep Wiki trójka, skoro ma też strony z innych? Tam jest The Gatekeeper, tylko tam, ale... Oh fuck. Ja nie mam żadnych kodów. Zebrałem maksymalnie dwa kody przez taki czas. Legion. Liczę na ciebie. Oczywiście nie ma na co liczyć, chociaż tu czasami były kody. Flame Forgive Me Family Drug Shop Charlie EU. Co to oznacza? Sprawdźmy jeszcze Grandma's Fantasy, żeby zobaczyć, czy tam znowu będzie ten sam dziwny plik. Ale najpierw kernel compiler. Nailed it! Where are the fucking codes? Tak, kocham ludzi grających w Welcome to the Game tutaj. I know where you live. Sprawdźmy jeszcze raz Grandma's Fantasy. Jeżeli tam znowu będzie ten kod, to ten dziwny plik z notatnika, też jest dalej numer 1. Czyżby one nie zmieniały swojej lokacji? To mnie troszeczkę martwi, ta strona. <laughs> Gdzie nic nie widzę, jak ja mam to znaleźć? Czasami nienawidzę tej gry. Ta strona nie może być pozostawiona tak sobie po prostu, żeby była. Nie mogła być zrobiona dla jaj. Znaczy się, no dla jaj teoretycznie była, no dla jaj. Wiecie, co mam na myśli, tak? Ale serio. Coś słyszałem, coś słyszałem. Wy to nie słyszeliście, ja słyszałem taki mały bas w lewym uchu. Ktoś tam stąpał. Zamknij mordę.
Hide and seek, say I to myself, and step out of the dream of wake into the dream of sleep.
Hide and... Ja może tak zostanę. Hide and seek. Nie powiedział, że po mnie idzie. On powiedział... Może ja zostanę po ciemku, tak? O kurwa, ale sram. O. Co ja mam robić? Co ja mam robić? On zaraz tu wpadł. Już nic więcej nie mówię. Nic więcej nie mówię. Jest. Znowu czwarty kod z rzędu, super. E9EB. Ale to dalej sprawia, że nie mam nic. Ja już nie wiem, gdzie szukać. Na każdej z tych stron ledwo co się pokazuje. Mam znaleźć 7 kodów, bo ósmy jest na gatekeeperze. I nie ma nic! Okej, skopiałem sobie to do notatnika tutaj. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widoczne. Okej, jest. Okej, tyle wiem. Będziemy teraz kopiowali wszystko do notatnika na pulpicie, bo tu się czuję bezpiecznie. Devlog. Tu się czuję bezpieczniej. Na samym dole strony nic nie ma, więc może coś być ukryte w tekście. Nie zdążę się dowiedzieć, bo po mnie znowu idą. Jesus! Jak się ta strona nazywa? Jak się... Greet my sisters! What the fuck? Chwila. Chwila. Stop! Stop! Mamy dwa te kody, okej. Ja przez ostatni czas przeglądałem wszystkie strony, które mogłem przeglądać w poszukiwaniu czegoś nowego, tych nowych stron. Przeglądałem je dogłębnie, bo wątpię, żeby tym razem też mi się udało to przejść, ale... Wow! Nie. Oh, man! Wciąż muszę znaleźć kod, what the fuck? Zdążysz, zdążysz! Uff, udało się, pogubiłem się w tym wszystkim. Oni namierzają mnie! Namierzają mnie! To jeszcze jest!
Откуда источник? Ты уверена, что он отсюда?
Knock, knock.
O nie, o nie, przyjdą po mnie albo oni. O nie, powiedział tu niczego nie, ale nie wiem, czy on tam jeszcze jest. O nie, on przyjdzie przez drzwi pewnie. Knock, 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 no będzie pukał. Nie, nie, nie. O koleś, co mam zrobić? Ja nie wiem, co mam zrobić. Koleś. The fuck, man? Jeżeli zrobiłeś sobie jaja. No i super, dorwał mnie. Dorwał mnie w pizdu.
I found you.
Ja nie wiem, co ja mam robić. Ja nie wiem, co ja mam robić!
I'm coming for you.
O nie, idzie po mnie, idzie po mnie, idzie po mnie, idzie po mnie, come on, szybko, biegnij do drzwi, biegnij do drzwi, biegnij do drzwi, knock, knock! Come on. Czemu on się zawsze schyla? No koleś, gdzie jesteś, come on? Koleś. Coś jest nie tak, coś jest mocno nie tak. Czy znowu do mnie dzwoni?
I found you.
The fuck, man? Ma tak działać, czy coś jest zepsute? Ja nie wiem. Nie widzę go. Nie widzę go. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Totalnie. What? Testicle mutilation, ale co to oznacza? O! O nie! Dźwięk łamanych orzechów. Mogłem się zorientować. E? 2 z 4. Testicle mutilation! Czekaj, stop, stop, stop! Stop! Brakuje mi jeszcze jednego. Brakuje mi ostatniej rzeczy do tego, ale dalej nie mam kodów. Are you fucking nuts? Stupid piece of shit. Piece of shit! Shit! To jest szaleństwo. Szaleństwo, tu nic nie ma. Mam trzy strony z tymi kodami, ciekawe, czy one się powtarzają. Jeżeli się nie powtarzają, to będziemy mieli jedno zakończenie. O ile zdobędziemy zasrany kod do Red Roomu. O ile znajdę te wszystkie kody. Jeszcze zostaje The Gatekeeper, który będzie największym problemem tego wszystkiego. To jest potencjalnie tak problematyczne, że ja pierdzielę. Tu nic nie ma, for fuck's sake.
I found you.
And what are you gonna do about it, man? You're not coming anyway, man. Idź se pooddychać gdzie indziej. Super. Cloud Grid, moje ulubione, świetnie. Tu musi... Co? Co? Don't you have a red room to find? Mam zapisane wszystko. Ale muszę znaleźć tak red room, no właśnie. Super. A mam tylko jeden kod. Zdążyłem znaleźć wszystkie ukryte, a nie znalazłem normalnych. What the fucking fuck? Pff, jak ja mam to przejść? Jak tak dalej pójdzie, nie będę musiał jechać na Syberię, żeby mi broda wyrosła. Wystarczy, że będę siedział przed tym zasranym komputerem.
Dobry wieczór.
Iwan, kurwa!